Cześć wszystkim, nazywam się Konrad i jesteście na kanale Irbis Książkowy. Jak widzicie po tytule filmiku, będzie to mój dzi- dzisiaj pierwszy unboxing na tym kanale. No i cóż, jak wam mogę zaraz pokazać, nie będzie to byle jaki unboxing, bo mam aż dwie paczuszki do otwarcia, e, z czego tutaj jest większa rzecz, a tutaj mniejsza. A jak widzicie, ironicznie jest na odwrót. E, najpierw będę otwierał tą paczuchę, ale oczywiście też i tą w tym odcinku. Nie będę tego dzielił, bo nie ma po co. No i co? E, na tyle jest po prostu pokazana, pokazane są faktury, dlatego je tak trzymałem od tyłu, że tak powiem. No i co? Bez względnego gadania przechodzę do unboxingu. Cześć. E, jeszcze taka mała tutaj przebitka będzie, ponieważ chciałem was poinformować, że e, wczoraj nie mogłem czytać, e, zanim wystygnie kawa. No i co? E, dzisiaj będę akurat czytał sobie po tym, jak e, zmontuję ten, e, ten filmik właśnie, e, który teraz widzicie. E, o dziewiętnastej będzie pierwszy na tym kanale, więc mam nadzieję, że jakoś e, to wyjdzie. No i co? Mm. Mam zamiar tutaj przeczytać e, tą drugą historię, czyli e, Mąż i żona. I prawdopodobnie mi się spodoba, więc e, nie przeszkadzając wam w dalszej części filmiku, przechodzimy do unboxingu. Ok, mam wszystko tutaj przygotowane, ale wam coś pokażę jeszcze.
Tu jest mój kotek. <laughs> Jak widzicie. Wabi się Mija i jest kotką. No, uroczy mruczuś. Ale my przechodzimy do e, unboxingu e, czegoś bardzo fajnego, myślę. Więc no, biorę swój nożyk e, do tapet i po prostu otwieramy. Okej. Mój kot już widzę tutaj mu trochę odbija, bo e, drapie znów fotel, czy to krzesełko bardziej. No i tyle. Okej. Chyba już mogę to zamknąć, ten nożyk. I tak. O, mam takim czymś zapakowane jeszcze. I oj. I jeszcze nie widać, co to jest. Ale nie wiem, czy to powiedziałem w końcu, bo próbuję to nagrać już trzeci raz. Na szczęście przed otwieraniem. I chodzi o to, że jest to niezwiązane za bardzo z książkami, ale jest to stricte związane z samym kanałem, więc możecie się już domyślić, co to jest. Dobra, tu jest ta siemka, więc ją oj, przetnę. I powinno już być. Okej, może z ten, tędy. Okej, tutaj puściło. Jeszcze tutaj. Okej. Mm. Tutaj trochę przerwę. Powinno być. Mm. Ogólnie wam jeszcze coś opowiem o tej rzeczy, którą tutaj sobie, że tak powiem, sprawiłem. Więc jest ok. Teraz pozwólcie, że to odpakuję, że tak powiem, już poza kamerką. A, jeszcze przy okazji mam nadzieję, że się jakoś nie drę do kamerki, bo jestem teraz blisko niej. W części telefonu. Dobra. E, już jest gotowe, więc e, uwaga, odpakowujemy. I w, uwaga, tada! Niesamowite, nie? Wiecie, co to jest? Jest to Pantera Śnieżna, czyli można powiedzieć, że taki mój, e, e, jakby to powiedzieć, pupilek kanału. E, I teraz tak, jest to figurka e, od firmy Papo. Jest to firma, która właśnie za zadaniem jej jest tworzenie figurek o bardzo ładnych szczegółach, co właśnie mega to widać tutaj. Jeszcze ją tutaj pokażę od innych stron.
Jeszcze od tej. Bardzo, bardzo ładnie wykonana. I ogólnie jest to firma z Francji. Jest to francuska firma. Fajna taka, troszkę ciężka ta figurka. I teraz mogę wam opowiedzieć troszkę, że tak powiem, przy okazji jej tutaj pokazywania do kadru, bo na szczęście ładnie widać ją. Tylko tutaj jeszcze, o może tak, pokażę wam, że ma zeza. Nie wiem, czy to będzie widać. O. <laughs> Troszkę takiego rozbieżnego chyba nawet. No. E, mogę wam powiedzieć kilka ciekawostek o tym e, pupilku. Na przykład to, że oprócz nazewnictwa Pantera Śnieżna jeszcze można na nią powiedzieć e, Irbis albo Irbis Śnieżny, stąd też nazwa mojego kanału. E, jeszcze była jedna, ale niestety teraz mi wypadła z głowy. Może ją gdzieś tutaj, o, w tym miejscu pokażę, ale w tym napis jakiś tutaj może załączę. Zobaczymy, czy będę potrafił. A jak nie, to po prostu wam napiszę pod filmikiem po prostu w komentarzu, nie? W sekcji komentarzy. Drugą ciekawostką mogę powiedzieć, że mimo, że bo ogólnie Irbis jest najbardziej spokrewniony z tygrysem, ale mimo tego nie potrafi ryczeć w porównaniu do reszty panter. No. Drugą taką ciekawostką jest to, że zwierzę to potrafi skakać aż do, na piętnaście metrów do przodu i z tego co pamiętam sześć metrów do góry, co czyni ją jedną z najlepiej skaczących istot, zwierząt. I w tym celu też jej pomaga ten właśnie ogromny wręcz ogon, prawie jak jej całe ciało. Jest bardzo taki pulchny, taki gęsty i po prostu dzięki niemu łapią na równowagę i ponoć służy jako taki ster. Oraz podczas snu, kiedy siedzi w tak zwany kłębek, jak to koty, ociepla się po prostu tym ogonem głównie swój pyszczek. Ogólnie też jest bardzo dobra w kamuflażu, ponieważ dzięki swojemu takiemu beżowemu, białemu bądź szaremu czasem umarszczeniu w czarne centki nie widać jej po prostu i jest bardzo mała szansa, że ją spotkamy, tak powiem, w jej naturalnych, że tak powiem, miejscach zamieszkania. Ogólnie ona też tam stacjonuje w Azji, w Himalajach głównie, z tego co pamiętam. Jest cztery tysiące osobników tego zwierzątka. No i co jeszcze mogę o niej powiedzieć? Mm.
Mogę powiedzieć, że są też samotnikami, jeżeli chodzi o tryb życia. No i to, że jest to według mnie jedno z najpiękniejszych zwierzątek, jakie chodzi po naszej ziemi. Niestety jest ono zagrożonym gatunkiem. Ja byłem kilka dni temu, bo yy, w tą sobotę, czyli to jest, już wam mówię, bodajże szóstego sierpnia we Wrocławiu w zoo. I miałem na szczęście okazję zobaczyć te majestatyczne zwierzątka, nawet cztery, i były bardzo fajne. Według mnie jedne z najlepszych mm, przeżyć w moim życiu, a jeszcze, jestem jeszcze młody, więc no, bardzo ładna figurka, wracając do tego. E, jeszcze jedną w sumie ciekawostkę mi się przypomniała, taka na szybko. E, jeżeli ktoś oglądał Kung Fu Pandę, to może teraz już pokojarzy, jeżeli już to powiedziałem. E, główny antagonista pierwszej części Tai Lung jest właśnie Panterą Śnieżną, więc można powiedzieć, że nie bez powodu chyba zna Kung Fu. No. A, jeszcze, jeszcze jedna była taka ciekawostka. Często e, przez to, że ją nie widać, jest dobrym e, właśnie w kamuflażu zwierzątkiem, ucieka na przykład, to dostała miano ducha gór po prostu, dlatego, że jest rzadko widoczna. No i myślę, że to jest taki dosyć e, taki cud świata, kiedy już się ją zobaczy, nie? Taki moment życia. Więc ja tą figureczkę tutaj odstawiam, o tutaj na bok. Niech patrzy, jak będę otwierał kolejną paczuszkę. Tutaj zrobię troszkę miejsca, żeby nie było widać w kadrze. I bierzemy się za tą paczuszkę. Więc tą paczuszkę otworzę e, troszkę za wizją, bo jednak tu jest fakturka, a ja jeszcze nie umiem za bardzo e, cenzur dawać, blur, blurować innych tego typu rzeczy. Dopiero będę się uczył, więc wybaczcie mi taki troszkę gorszy profesjonalizm, ale mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Więc tak. E, ja już chowię ten nożyk z powrotem. E, niech ta figureczka, o, tutaj stanie. I myślę, że już mogę otwierać mm, tą rzecz. Jestem ciekaw, jak ta wygląda. Oho, już ją widać. Jest. Popatrzcie na to. Jakie to jest słodkie, urocze, mięciusie przede wszystkim. Wow.
Jest przepiękna e, ta panterka śnieżna, bo to też jest ona. Zobaczcie tylko na jej e, umarszczenie właśnie. Bardzo ładna. Wydaje mi się, że jedna z lepszych. Tu jeszcze jest takie coś właśnie, żeby sobie ją zawiesić gdzieś, na przykład w aucie. Chociaż nie wiem, czy ktoś by do auta to dał. E, jest wykonana z bardzo fajnego materiału. Czuć, że to taki naturalny. Bardzo miękka jest, bardzo lekka. I ma bardzo ładne oczy, takie niebieskie. Uszka ma tutaj fajne, takie jak właśnie ona ma, takie czarne tutaj dookoła, białe w środku. I jest to od firmy Stawscy, jak widzicie. I teraz zobaczę, czy jest tutaj może... O, przytul mnie. Na pewno ją przytulę e, do snu, bo naprawdę ładna. Teraz zobaczmy, czy ma ono, ona nazwę. Mm. Nie, nie ma. Niestety nie ma. Ale e, ważne jest to, że właśnie w zoo we Wrocławiu jak byłem, to właśnie tej panterki nie było śnieżnej. E, zobaczymy, czy siedzi. Tak, siedzi. E, no, to niech ona tu jest, a ja wam opowiem e, taką krótką historię właśnie z przygody w tym zoo. Były wszystkie te kotowate, był, były dwa w ogóle typy tygrysów od tej samej firmy. I zgaduję, że jeden był sumatrzański, a drugi na przykład syberyjski, ale ja się na kotach za bardzo dzikich jeszcze nie znam, więc może gadam głupoty jeszcze. Był tam chyba lampart bodajże i na pewno był tygrys biały i jeszcze był lew i lwica. I właśnie nie było takowej e, wersji niestety. No i byłem troszkę oburzony przez to, że właśnie to zwierzątko bardzo chciałem sobie kupić jako pamiątkę, jako pluszaka. No ale na Allegro na szczęście była w dość fajnej cenie ogólnie. Jak i w sumie... Ta, oj. <laughs> Coś spadło, nawet nie wiem co w sumie. Ale mój kot już widzę tam węszy, żeby do tego podejść. No, ale wracając. E, ogólnie ta figureczka chodzi po e, trzydzieści złotych wzwyż, plus przesyłka, tam powiedzmy dziesięć złotych, więc to już jest rząd czterdzieści złotych. Ja zakupiłem na szczęście za dwadzieścia siedem złotych z przesyłką na O L X-ie. Zauważyłem, że mm, tutaj trochę to umalowanie jakby schodzi, więc nie wiem, czy to jest wina po prostu osoby, która mi to sprzedawała, czy po prostu taki e, model się trafił, bo wiadomo, każdy model figurki, e, tak jak i rysunku i tego typu rzeczy, po prostu się różni z partią, po prostu malowaniem jej. No i niektóre mogą mieć niedociągnięcia pewne. W sumie to chyba każda ma jakieś niedociągnięcia, mniejsze lub większe. Ta akurat ma takie, no ale Nic nie szkodzi, zwłaszcza że to i tak będzie stało przodem. Gdzieś przy biureczku sobie ją postawię, żeby była ładnie widoczna. A pluszaczka myślę, że dam sobie gdzieś przy łóżku. O, tutaj trochę jej do oka wpadło. I teraz tak, pluszaka kupiłem za czterdzieści jeden złotych plus tam osiem dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, osiem dziewięćdziesiąt dziewięć e, impostem do paczkomatu, więc wyszło mnie około pięćdziesiąt złotych mm, ogólnie. E, Za tyle też złotych jest w zoo, więc jeżeli ktoś by był ciekaw, czy to nie jest za drogo, no z jednej strony trochę drogo, ale jednak szczerze wydaje mi się, że to jest o wiele miększe niż to, co widziałem w zoo. Lecz tam też były bardzo ładne maskotki. Gdybym mógł, to bym też inne kupił, ale no uparłem się na Irbisa, więc mam Irbisa i to nawet, jak widzicie, dwa. Jestem bardzo z tego powodu zadowolony, że w końcu to odpakowałem. Dzisiaj to przyszło, bo to nagrywam tego samego dnia, co ten pierwszy odcinek, czyli w środę dziesiątego sierpnia. I po prostu nie mogłem już się doczekać otwarcia, bo ja jestem z tych osób, które jak już mają paczkę, to chcą jak najszybciej. Więc e, takim słowem końcowym e, chciałbym tak, e, żebyście po prostu e, nazwali jakoś tego pluszaka, w sensie chcę go jakoś nazwać i chciałbym, żebyście podali mi jakieś propozycje imion. Jeżeli macie jakieś fajne imię, które by mogło do niej pasować albo do niego, to śmiało piszcie w komentarzach, najładniejsze wybiorę i będę ją tak nazywał, albo jego. I przypnę, myślę, też serduszko takiej osobie, która wymyśli jak najciekawsze i kreatywne imię dla Irbisa. I co? Widzę, że już szesnaście minut nagrywam. E, ogólnie to chyba ty- tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Mm, następny odcinek będzie, niestety, niestety nie mogę wam za bardzo powiedzieć, kiedy będzie, ale myślę, że może za tydzień dam radę, w sensie w ciągu tygodnia coś jeszcze nagrać, żeby e, na zapas mieć troszkę odcinków. Ale na razie chciałbym jednak posłuchać waszej, że tak powiem, e, waszego słowa, waszego zdania w komentarzach pod tym odcinkiem i pod tym pierwszym. Czy ciepło w ogóle się przyjąłem, co chcielibyście zobaczyć. Dalej, że tak powiem, chciałbym. Dalej to utrzymuję, bo ja to nagrywam dosłownie po tamtym. Więc tak. Mam nadzieję, że wam się spodobało, bo mi na pewno. Jeżeli byście chcieli więcej unboxingów, nie tylko książkowych, ale też takich, to piszcie śmiało mi w komentarzach. Na pewno będę chciał takie robić, bo bardzo mi się to podoba teraz, więc myślę, że będzie tego dużo.
I co? Mam nadzieję, że was nie zanudziłem tymi ciekawostkami, ale chciałem się nimi podzielić, bo jest to moje ulubione zwierzątko chyba. Więc musiał dostać swoją, że tak powiem, e, część tutaj, jak widzicie. W moim pokoiku będą ładnie komponowały się. No i no, bo tak teraz przydłużam. E, no. To ja już będę się z wami żegnał. Mam nadzieję, że spodobał się filmik, że troszkę może zaskoczyłem, że będziecie oczekiwali kolejnych odcinków. Postaram się nagrać jak najszybciej kolejne, żeby, żebyście mieli co oglądać po prostu. Ja się będę już z wami żegnał. No i co? Żyjcie sobie tam spokojnie. E, że tak powiem, korzystajcie dalej z tej pogody, jak już mówiłem w tamtym odcinku. Czytajcie książki, wychodźcie, uprawiajcie sport jakiś. No i trzymajcie się zdrowo. Cześć.